Annyeong, guys! Annyeong, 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 annyeong. Cześć, cześć, cześć. Bąbel. Dzisiaj jesteśmy w troszkę innym setupie i towarzyszy nam Bąbel, która właśnie gryzie sobie gałązkę. Bąbel, czy chcesz się przywitać? Dzień dobry. Mhm. To jest Bąbel. Zjadłabym cię. Prawie się zaplątała w słuchawki. <laughs> Okej, a jakiś czas temu w ogóle William ma inną czapeczkę, pokażę wam. O, zobaczcie, William ma inną czapeczkę, o taką. Zamówiłam ją na AliExpress i wydaje mi się, że jest ok, ale jest to troszkę za duża. Trudno. Damy radę. Jakiś czas temu zapytałam Was na Instagramie, czy chcielibyście zobaczyć, jak zmieniam setup bąbla, bo ona miała klatkę i ta klatka była tutaj ze mną, ale już to było dość męczące, żeby czyścić tą klatkę za każdym razem, bo jednak wchodzić do klatki, żeby pozbierać sianko, żeby zmienić tam pelet w kuwecie. Dużo roboty, dużo niewygodnej roboty. Bąbel właściwie była już wtedy bezklatkowa, to znaczy miała tą klatkę otwartą cały czas. Od rana, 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 rana do wieczora. Właściwie do rana. No 24 godziny, wiecie o co chodzi, ona nie była zamykana już w ogóle. Bo jest po kastracji, nie muszę się martwić, czy gdzieś coś tam się stanie. Chociaż jakieś tam wypadki czasami mamy. Ale chciałam się już pozbyć tej klatki. Chciałam jej kupić większą kuwetę i to jest ta kuweta, ja ją wam później pokażę. Ale przy okazji pasowało kupić jej kilka innych, co maleństwo, kilka innych rzeczy. Więc kupiłam i tutaj mam pudło. I stwierdziłam, że najpierw pokażę wam te rzeczy, które mi tu przyszły, bo gdybym chciała wam pokazać po prostu setup przed i setup po, to ten film byłby bardzo krótki, więc zrobimy sobie jeszcze taki mały, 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 mały unboxing. Ok, więc ja gdzieś miałam nożyczki. Fantastycznie. Więc otwieramy to pudełko. Chcesz mi pomóc? Proszę, Bąbel, tutaj masz. Okej. Więc zamówiłam tylko kilka rzeczy, no bo kuwetę już mam, miseczki mamy, jakieś tam łóżeczka mamy, to jest nam niepotrzebne. Zamówiłam kilka rzeczy, których nie mamy albo które chciałam, żebyśmy miały. Więc na początku tutaj to, co nam troszkę przeszkodziło w otwieraniu.
Wygląda jak kocyk, ale to jest narzuta na domek, bo zamówiłam jej domek i zaraz wam... Bąbel nie wchodzi. I zaraz wam pokażę, gdzie on będzie. Tylko chyba muszę dać coś bąblowi do jedzonka. Dobra, więc przejdźmy przez jedzonko. Tutaj mamy korzeń mniszka lekarskiego. Aha, ta cała przesyłka jest ze strony dlakrolika.pl, bo tam mieli akurat to, czego potrzebowałam. Wiecie, że ja zamawiam z różnych stron, często z Allegro, po prostu ze stron, z których akurat mi się najbardziej opłaca. Więc tu mamy korzeń mniszka lekarskiego i od razu jej damy, żeby się czymś zajęła. To są takie duże, dobra, duże kawałeczki, fajnie. Bąbel, chcesz? Chodź, masz tutaj. Chodź. Tu. Tu sobie jedz. Korzeń mniszka, który miałyśmy do tej pory, jest z Herbal Pets i tam są takie, dobrze mówię? Chyba tak. Tam są takie maluteńkie kawałeczki tego korzenia, wiecie, takie naprawdę tyci pyci. Więc jak jest taki duży, to super, bo bąbel lubi duży, wiadomo. Jak słyszycie mój brzuch, to wybaczcie, ale jestem przed obiadem, właśnie się gotuję, więc zaraz zjem. Nie mówcie się, że ja tutaj jakoś głoduję czy coś, bo tak nie jest. Okej, kolejnym jedzonkiem jest babka lancetowata, czyli coś, co powinno być chyba w każdej, chciałam powiedzieć apteczce, nie, w każdej spiżarni króliczka, babka lancetowata, babka szerokolistna, no, mniszek lekarski, wiecie, takie podstawowe ziółka, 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 ziółka. Więc tu mamy to, ale przejdźmy do tego domku, którego Wam nie pokazałam w całości, więc ten domek jest o tu. I jak widzę, jest to taki domek DIY i mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. Zaraz spróbuję to złożyć i zobaczymy, czy mi wyjdzie. Kupiłam jej też coś takiego. I to jest mata konopna. Już znajdziemy. Jest, nie wiem, polski, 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 język polski. Jest. Konopna mata dla gryzoni. W 100% z konopi. Naturalna wyściółka klatki. Wszędzie jest E, nie wiem po co. <laughs> Kompostowalna. Produkt w całości biologiczny, nieszkodliwa po zjedzeniu przez zwierzęta. Duża chłonność i oddychalność, hamuje rozwój szkodników. Dobra, to jej kupiłam po prostu, żeby sobie mogła ewentualnie gdzieś to gryźć, drapać i tak dalej, żeby się świetnie bawiła. Mam nadzieję, że nie będzie z tego dużego bałaganu. Ona ma wymiary 40 na 100 cm i grubości 1 cm.
Zobaczymy, gdzie to damy i jak jej się będzie podobać. I ostatnią rzeczą jest tunel. Myślałam, że będzie on nieco większy. Wiem, że jest na pewno szeroki, ma 130 cm, ale tutaj średnica to jest tylko 18 cm. Bąbel, pokaż się. Myślę, że się zmieści. Zaraz zobaczymy, czy się zmieści. A jak nie, to kupimy coś innego, a bąbel już się dobiera do tej maty, więc to wszystko, co było w pudełku. Ja się teraz biorę za zorganizowanie tego kącika jej i Wam pokażę, jak to wygląda.
Tu wasza Tisa z postprodukcji. Aha, jeszcze złapał się tutaj mój chłopak, okej. W każdym razie to jest nasz setup sprzed tego całego zamieszania, przedsięwzięcia. Tu jest nasza klatka, jest i bąbel w środku, który akurat gryzie sobie kukurydzę. Ma dwie miseczki, pod miseczkami jest taka mata, wycieraczka łazienkowa, jak to się nazywa, wiecie, o co chodzi. W jednej miseczce jest woda, druga jest na jedzonko. Na drzwiach wiszą jej gryzaczki, tylko że ona nigdy tymi gryzaczkami nie była zainteresowana. No ale tak sobie wiszą. Drzwi u góry złapane są taką tasiemką, żeby po prostu nie była w stanie ich zamknąć, bo ona lubiła się tak bawić właśnie w zamykanie drzwi, a później nie była w stanie wejść do środka. Pięknie jedz, maleństwo, jedz. Kuweta jest oczywiście nieposprzątana, no ale wybaczcie mi, bo sprzątałam jej później wszystko. Więc tu jest jej taki malutki domek z kartonu. Zrobiła sobie jeszcze wejście z drugiej strony. Mamy kuwetę i mamy paśnik. Jak widzicie, w paśniku jest dość mało sianka, zazwyczaj jest więcej, ale i tak właśnie mieliśmy to wszystko składać, więc stwierdziłam, że nie będę sprzątać i nie będę dokładać sianka, bo będzie to bez sensu. Przed klatką jest taki malutki dywanik z Ikei, którego ona nie będzie w stanie jakoś pogryźć i zrobić sobie krzywdy po prostu. I świetnie się sprawdzał jako amortyzacja jej dzikich skoków. Tutaj jest jej spiżarnia, którą widzieliście w innym filmie. I niestety musiałam to wszystko zastawić pudłami, bo ona potrafi sobie sama otworzyć dolną szufladę, gdzie ma treatsy. No i tak wyglądała cała klatka. Jej jedynym plusem było właściwie to, że służyła jako taka półka na, widzicie, jakieś totalnie randomowe rzeczy. Ale nie szkodzi, mam dużo innych półek w mieszkaniu, więc damy radę.
Jej! I tu w końcu nasz nowy, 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 nowy setup. Widzicie, wszystko
Jest już pięknie rozstawiony, mi się osobiście bardzo podoba. Mamy ten tunel, który faktycznie jest nieco za mały, ale bąbel świetnie się w nim bawi, więc super. Są jej zabawki i disclaimer, to nie jest czosnek. Wszyscy myślą, że to jest czosnek, a to jest zabawka z liści palmowych, więc easy. Domek idealnie pasuje do tej dziurki i jak na razie powstrzymuje bąbla przed otwieraniem dolnej szuflady. Tak, tutaj jest jeszcze torba z gałązkami i ogólnie tak, u góry jest mes, na to nie zwracamy uwagi, ja to pochowam kiedyś. Mamy matę węchową do triców, mniejszych triców. Tu jest ta mata z konopi, pelet, sianko, miseczki na nieco innej teraz macie. Jest w końcu, w końcu, w końcu kuweta, jest absolutnie przepiękna dla kota, ale nieważne. Wyciągnęliśmy te plastikowe drzwiczki, bo one były tylko do wejścia w jedną stronę. Kotek wychodził górą, więc bąbel tego nie umie. Do tego była dołączona łopatka, która właśnie spadła dość głośno, całe szczęście nie słyszycie tego. I ona jest do wyciągania brudnego peletu po prostu, ale to, co kocham w tej kuwecie, to jest to, że to wszystko możecie wysunąć, że to jest szufladka, która znacznie ułatwia sprzątanie. No i w środku mamy paśnik, a tutaj mamy malutki kącik bąbla, w którym ona bardzo lubi siedzieć. Mamy ten dywanik i jej pudło. Muszę jej dać nowe pudło, bo to już jest wymęczone totalnie. Tak, i to już wszystko na dzisiaj, na teraz. Pewnie coś tam jeszcze będę dodawać, bo jednak rozpieszczam tego małego bąbla. Możecie teraz sobie popatrzeć, jak ona się myje. Mam nadzieję, że ten film jakoś Was zainspirował, jeżeli macie zwierzaczki, do jakichś zmian. Albo że Wam się go po prostu miło oglądało, więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa, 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 pa.